Z cyklu podobne pytania egzaminacyjne na prawo jazdy dzisiaj mam dla Was dwa oto takie pytania.
I pytanie pierwsze. Czy ten znak ostrzega o zbliżaniu się do skrzyżowania z jednokierunkową drogą podporządkowaną, której wlot znajduje się po lewej stronie? I tutaj mamy no, dość słabo widoczny znak ostrzegawczy, ale to nie jest znak z jednokierunkową drogą podporządkowaną. To jest znak ze skrzyżowania z drogą podporządkowaną po lewej stronie, ale to nie jest droga jednokierunkowa. Czyli odpowiedź prawidłowa brzmi nie. I tutaj zobaczcie, jest ten sam film, tak? A pytanie brzmi, czy ten znak ostrzega o zbliżaniu się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną znajdującą się po lewej stronie? I teraz się zgadza. Jest to znak, który ostrzega o skrzyżowaniu z drogą podporządkowaną znajdującą się po lewej stronie, ponieważ to nie jest droga jednokierunkowa. Czyli odpowiedź prawidłowa brzmi tak.
Jak widzicie, w tych dwóch pytaniach występuje ten sam film, ale pytają nas o dwa różne znaki, dlatego trzeba zwrócić uwagę, odpowiadając prawidłowo na to pytanie. A jeśli interesuje Was cała baza pytań, to oczywiście zapraszam do nas na ltesty kropka p l.